Nadszedł czas na przetestowanie tej nowej bazy rozświetlającej od Missha. Czuję, że to będzie hit, ale zobaczymy. Konsystencja jest gęsta. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na dłoni. Bardzo fajnie się rozciera. Jest taka, jeju, ale jaka to przyjemna formuła. Pachnie troszkę, chociaż nie wiem czym. Tak to wygląda. Czy jest jakiś glow mega? Myślę, że nie, ale zobaczymy, jak to będzie się prezentowało na buzi. Ja sobie już tutaj nałożę i zobaczymy. Bardzo przyjemnie się nakłada. No, rozświetlenie daje. Ja kupiłam tę bazę na YesStyle. Ej, no naprawdę jest przyjemna, taka mięciutka. Ja kupiłam tę bazę na YesStyle i z moim kodem motyl1504 macie dodatkowy kod. Jest naprawdę świetna. Jeśli lubicie takie rozświetlenie jak ja, to jak najbardziej Wam polecam kupić. Super, naprawdę super. Co myślimy?